Siemano wszystkim, z tej strony NosEpic, a to jest przegląd eventu. Mamy dzisiaj dwudziestego siódmego marca, a to oznacza event wielkanocny. Tak, y, tylko że jest taka rzecz, ponieważ event rozpoczął się wczoraj, a piszą tutaj, że dwudziestego siódmego, czyli dzisiaj. Takiego administratorzy nam trolla walnęli, ale coś tam podobno mówili, że po prostu czegoś potem nie dropi, albo coś takiego. Y, tego nie wiem właśnie. No to tak, dzisiaj wam właśnie przedstawię cały ten event. Jak już możecie to zauważyć, dosz, y, dojdą nowe pety do wygrania, nowy wierzchowiec, który nie jest taki wielki, jak to <laughs> pokazują. Ym, wygląd Nosville, jak to zawsze było, jak było to na evencie y, zimowym. Całe, całe nasze miasto było takie zimowe. I tak, co tu by to dodać? Były te nowe mm, wierzchowce, w tym kurczaku, Marco Polo i nowe zwierzątka. Mamy iskierkę, ognista łapka i inferno. Myślę, że bardzo fajnie, bardzo fajne. I jak co roku mamy y, te zwierzęta. I y, z boksu będzie nam tropiło y, karty ulepszenia S P kurczaka za darmo, jak to było z Pajamą na evencie zimowym. Yy, tak, to pokażę wam dzisiaj, jakie tam gdzie misje mamy, co mamy wszystko. Teraz sobie myślę, że puścimy sobie muzyczkę z Nostale. Dawno jej nie słyszałem, około trzech lat. Mm, dobra, puścimy sobie tę muzyczkę i idziemy w miasto. Mm, dobra, mamy jakieś wielkie jaja, jak to zawsze bywa w tym evencie. Nie, nie wiem, czy to było wcześniej na eventach, czy nie. No i z tym, jak będziecie dłużej z tych magicznych jajek, te magiczne jajko, ponieważ jeżeli przyjdziemy raid Q F C, tak się właśnie nazywa, Q F C w skrócie, dostajemy po tym jajko, które nie możemy wyrzucić, wymienić ani sprzedać. Chcemy od razu jajko. Jak widzimy, mamy, ma one sto siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset H P. <clears throat> Jest to bardzo dużo, ale byłoby za łatwo, żebyśmy dostali tak szybko od razu wszystko, tak, takie jajko, takiego dobrego peta tak od razu. Dlatego z boksów dropimy jeszcze takie magiczne, jakby to powiedzieć, jajka. Jajka, nie, owoce, owoce takie, które ulepszają nas, naszego peta, którego y, tutaj mamy. Te magiczne jajko, które potem zamienia się chyba, y, chyba w któregoś z tych petów, iskierkę, ognistą łapkę albo inferno. Czy nie, pierw iskierkę, potem upamy, upamy, upamy y, na ognistą łapkę, potem znowu upamy na inferno. I co my tu mamy? Ym, iskierka będzie o... Dobra.
Hmm, zwiększa twoją odporność na ogień, przywołuje Max Strzenie Mini Inferno, które pomaga ci w walce. Ten jest bardzo nawet myślę, że dobry. I myślę, że nawet opłaca się go robić. Ciekawe, ile będzie kosztował po evencie, naprawdę. Ym, tu mamy etapy rozwoju naszego, naszego, naszych tych petów, które będziemy mogli wygrać. Bo nie wiem, czy to dropią yy, tutaj galaretki, albo te kurczaka, skaczący piskle, coś tam było jeszcze. Naprawdę są chyba trzy rodzaje właśnie. Młoda chłopcąca galaretka, skoczny piskle i iskierka. Mamy te trzy pety do wygrania. Tylko upniemy sobie tę, te magiczne jajko. No, magiczne jajko sobie upniemy. Właśnie będą tak wyglądać. Na początku potrzebujemy owoc ym, chyba wzrostu. Potem jak już to nam urośnie i wykluje się z tego, potem owoc ewolucji, żeby to ewoluowało. Nieraz nie ewoluuje, bardzo często nie ewoluuje, tak z ulepszaniem S P po prostu myślę. Mamy tam ileś procent yy, yy, na upnięcie, że tak powiem, upnięcie, na ulepszenie tego właśnie yy, peta naszego. Przejdziemy się tutaj, zobaczymy, co tu nam nowego dodali. Widać fajnie tutaj udekorowane, wszystko w jajka, wszędzie jajka, wszyscy chodzą z jajkami, o Boże. Ym, dobra, przejdziemy się tutaj, może ktoś będzie miał tego, tego Marco Polo, kurczaka, wierzchowca, nie wiem. Dostałem chyba informację, że można wygrać go z, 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 z magicznego jajka, albo coś takiego. Nie wiem, naprawdę nie wiem, czy z tego się to upa, czy może ym, można wymienić te właśnie jajka u jakiegoś N P C, tylko zapomniałem jakiego fail. Ym, ale dobra, żeby możemy iść pierw do Mini Mentor, pokażę wam, jakie nowe rzeczy doszły. Dobra, przejdziemy się do Mini. Mini, chodź tutaj, dobra. Event wielkanocny. Widzimy, co on pierdzieli. Przyjmij codzienną misję od Mini Mentor. Tak, codzienna misja. Ja się nie będę brał, ponieważ już mam. Wczorajszą muszę zrobić i jeszcze dzisiaj wziąć. Wymień pieczęcie na, wymień na pieczęć króla kurczaków. Chyba te zajączki, jak nie mam, które możemy dotknąć z właśnie mobków. Czekoladowe zajączki dają nam dwa H P, dwa tysiące H P i dwa tysiące M P. Czyli mamy. Tutaj jest magiczne jajko, tutaj jest ulepszenie kostiumu kurczaka, to już jak wiemy. Za darmo ulepszy nam S P kurczaka. Czym to jest magi-, czym jest to magiczne jajo? Zmieniamy pięć chyba ma-, wielkanocnych magicznych jaj na, na wielkanocne pudełko. Wielkanocne pudełko. Nie wiem, co można tam dropać, ale chyba pięć aż jaj. To naprawdę musi coś dobrego być. Ja mam osobiście dwa złote jajka, których nie możemy wypu-, wypuścić, upuścić i sprzedać. Możemy na handel po prostu sprzedać w sklepiku, nie możemy sprzedać normalnie u N P C. Następną codzienną misją jest Ym, misja u trenera Kelvina. Musimy zrobić po prostu coś tam zanieść do y, Siren Steel, nie wiem, Serial Steel, nie wiem, czy to przeczytam. O, tu ktoś ma właśnie y, tego, tego wierzchowca kurczaka. Nie są, jak <laughs> widzicie, duży, jest bardzo malutki. Myślałem, że to będzie większy jakiś, jak, jak tygrys nostale, czy coś takiego. Mm, dobra. Idziemy dalej. Następne codzienne misje dostajemy też u Ever Angry, Malcolma Mixa, chyba Siren Style, jak się nie mylę, jeszcze nie wiem. Dostajemy też u Ospałka. Przynieść codzienną misję od Ospałka, naprawdę łatwo pisać żółte wielkanocne jajko pochowane w wiosce. Teraz o co tu chodzi? Też zastanawiałem się nad tym, ale chodziło o to, żeby znaleźć w całej wiosce ukryty worek. Worek, tak, musicie szukać w wiosce ukryty worek, w którym jest właśnie to jajko ukryte. <laughs> Ja sobie po prostu szłem sobie, szłem i znalazłem ten worek, wziąłem i mi zaliczyło misję. Dobra, rynek e, Nosville. O Boże, zmieniło nazwę. Rynek Nosville. To jeszcze było na Ever Angry. Dobra, event Wielkanocy, tu też dostajemy codzienną misję. U Malcolma Mixa też dostajemy codzienną misję. I jeszcze zobaczymy, czy u, u tej Sojara, nie. U niej już nie dostajemy, jej musimy przynieść te um, pudełko, coś tam. Dostajemy pudełko, które jej właśnie mamy przynieść od y, trenera Kelvina. Mm, dobra, co my tu jeszcze mamy? Właśnie dropimy te złote jajka. Chyba to tyle. Mm, właśnie z boksów lecą te te, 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 te mm, upacze na upacze, <laughs> ulepszenia y, tego, tego naszego kurczaka S P. Z, y, jakieś jajka takie złote, czerwone, żółte, te inne. Um, I coś tam jeszcze było, ale zapomniałem. Fel wielki, dobra. Mniejsza z tym. I, i pamiętam, że miałem wam mówić, ile zarobiłem, jak widzicie. Mój łuk się świeci, a to oznacza, że mam osiem. Tak, mam U sześć plus osiem. Kupiłem sobie oblecha U sześć plus osiem. Nawet nie zgadniecie za ile. Za dziewięć K K tylko, naprawdę taniutko. A chodzą takie gdzieś po czternaście, jak dobrze znajdę, może piętnaście K K, naprawdę się na to nie znam, na tej broni, dlatego tylko kupuję rzeczy z Nos Marketu. Kupiłem taki śliczny łuk i po prostu będę go nosił. Widzicie, jest czysty, bez osłonek, dlatego ładnie pójdzie i szybko. Dobra, na rajd myślę, że biorą bardzo często destroyerów.
Niszczycieli inaczej. Ktoś nie wie, tych skrótów nostalowych. Właśnie biorą tych, tych, tych niszczycieli. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że mają takie, takie robociki, ci to zawsze wybiegają i niszczą te, te, te małe um, jajka, które znosi królowa kurczaków. Ym, nie pokażę wam jak, jak idę na ten rajd, rozwalam, bo to byłoby nudne, jak rozwalam te kurczaka, bo chyba każdy wie, jak to się wygrywa, przechodzi i te inne. Um, dobra, powiedziałem o, wam o tym moim łuku i jakby tego nie było, jakby to było mało, kupiłem sobie jeszcze wiekowy majestat plus osiem, ale tym razem z osłonkami. Ale naprawdę taniutko kupiłem, nie zgadniecie za ile. Za jedyne trzy K K, naprawdę tanio. Uważam, że naprawdę tanio, jeszcze z osłonkami, ale to nic. Na zdjęcie osłonek przy, w przeliczeniu wyszło mi trzy K K, tak, trzy K K. O nie, ktoś tu przeklina. trzy K K. O kurde, hejtuje mi tu. trzy K K. Ym, właśnie wydamy, wydałbym na te zdjęcie osłonek. A normalnie łuk sprzedałbym gdzieś może sześć, siedem, nie wiem, ja się na tym nie znam, na tych broniach. Ale łuk oblężniczy naprawdę trafiłem, żeby go, żeby go kupić za tylko dziewięć K K. Właściwie nie za dziewięć, ponieważ właśnie te, taka śmieszna rzecz. Miałem około pięciu ym, lekkich kroków, które potem wziąłem na hazard, nie zgadnijcie. Dwa z pięciu na dwa na pięć zrobiło się U sześć, tak, U sześć, dobrze słyszycie. U sześć plus zero chodzi w nos bazarze za dwa miliony, dwa K K. Myślę, że to się opłaca, dlatego sobie ulepszyłem. Znaczy, mm, zahazardowałem, bo to chodzi chyba po pięćdziesiąt K, taki U zero albo U minus jeden, bo taki też mi się dropnął. No i sobie zahazardowałem i się udało. Dwa razy U sześć, sprzedałem sobie jeden za dwa K K, drugi dałem siedem K K i ten lekki kruk, razem było dziewięć i właśnie wymieniłem do tego oblecha. Myślę, że ładnie. I co do moich pieniędzy, zarobiłem dwadzieścia trzy K K pięćset. Normalnie miałbym trzydzieści K K, lecz właśnie kupiłem z tego oblężniczego. Wiem, że mało, chciałem sobie takiego challenge'a zrobić, nie wiem, takie wyzwanie, które, które musiałbym zdobyć sto K K w miesiąc. Udałoby mi się to, lecz po prostu nie mogę, nie mam zbytnio czasu, ponieważ mam szkołę i nagrywam jeszcze z Minecrafta te odcinki. Linka macie w opisie, jeżeli ktoś gra, polecam. Mm.
Myślę, że to na tyle z tego. Aha, żeby zarobić dobrze kasę, polecam od razu iść na te rajdy, ponieważ na początku te rzeczy będą drogie, bo potem to już się nie będzie opłacało, bo to mało będzie kosztowało, to wszystko. Kilka groszy to się nie opłaca. A tak to po prostu możecie sobie iść i zarobić ładną kasę za te boksy, za te owoce ewolucji tych, tych petów. I się to naprawdę opłaca. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. A i zapomniałem jeszcze wam o czymś powiedzieć, ponieważ nie wiem, czy wiecie, może nie wiecie, moi widzowie jeszcze nie wiedzą, mam własną stronę. Stronę, tak, o wiedzy nostale, moja własna strona. Aby wejść we wszystkie strony, ponieważ nie możecie wejść we wszystkie strony, możecie wejść we stronę, strony, strona główna i eventy. Aby wejść w taki właśnie, taką właśnie stronę, na przykład galerię. Tu mamy bardzo ładne galerię, tu powkładałem fajne zdjęcia, tu już się poforuję, jeszcze się nie duboforowało. Fajne tapety, które możecie sobie ściągnąć. I to myślę, że z galerii to będzie tyle. Filmy mamy bardzo ładne. Co, co chwilę nowe wrzucam. Od razu jak tylko wrzucę na YouTube ten mój filmik, od razu możecie subskrybuj. <laughs> Popełniłem błąd. Możecie sobie zobaczycie ten filmik od razu na mojej stronie. Możecie dodać na ulubionych moją stronę, polecić też na Facebooku. Mamy poradniki, jak szybko zarobić i te inne. To możecie sami wejść i zobaczyć. Mamy też czat. To tyle. Forum. I tu od razu tylko naciśnięcie przenosi was na moją stronę YouTube. Więc nie będziecie musieli tam wpisywać, szukać mnie gdzieś na YouTubie czy coś takiego. Strona właśnie wygląda tak. Strona główna, bardzo, myślę, że bardzo ładnie wyszło i, wyszło i starannie. Jak tylko będę miał kasę, po prostu sobie wykupię tą, tą, tą premium, ponieważ nie mam premium i strona jest taka, jaka jest. Na początku jest mój e-mail, nie wiem czemu, bez sensu to trochę. Myślę, że to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, już pójdziemy do Milandu, ja się z wami pożegnam. Jak mówiłem, ym, polecam chodzić na te rajdy i szybko sprzedawać rzeczy, bo potem to już będzie mało warte. I co do tych, tych jajek, nie wiem, czy to się opłaca. Nie wiem właśnie skąd bierze się ten pojazd. Napiszcie mi w komentarzu, skąd bierze się ten, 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 ten Marco Polo. Bo jeszcze nie obczałem tego, mało osób yy, ma, a jak napisałem do nich, to nie odpisują. Boże, nie zlituj się. Dobra, ja się z wami żegnam, to na tyle w tym odcinku. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli e, chcecie być na bieżąco z moimi odcinkami, subs daj suba, subskrybuj mnie, e, śledź mnie na Facebooku, wszystkie linki podam w opisie. To na tyle, cześć, do usłyszenia, na razie.